Czołem ludziska. Witam Was z kempingu MayFly w Norrefors, to jest południowa Szwecja. Słuchajcie, tutaj łowimy pstrągi tęczowe. Dzisiaj jest 12 dzień grudnia, 12.12, fajna data. I wybrałem się, tutaj też kolega jest i no, troszeczkę jest tutaj ludzi. To jest takie komercyjne łowienie pstrągów w takich ciekach. Zobaczcie tutaj. Tam gdzie woda trochę skacze do góry w fontannach, to są hodowle tych pstrągów. A tutaj w tym kawałku rzeki, tam są dwa, trzy takie stawki. Są takie miejsca, gdzie można sobie po prostu połowić na muchę. W grudniu, kiedy właściwie łowienie troci, łososia jest takie bardzo ograniczone albo niemożliwe ze względu na okresy ochronne. Więc to jest taka alternatywa na takie zimne dni, kiedy naprawdę nie chcemy gdzieś wyjść na łódkę, zmarznąć, to możemy sobie wziąć takie miejsce tutaj w Szwecji, wykupić miejsce i łowić. Akurat teraz korzystam z licencji Catch and Release i ta licencja obowiązuje mnie na cały dzień łowienia, ale nie mogę wziąć żadnej ryby ze sobą. Tutaj są ryby między 2 a 6 kg średnio. I słuchajcie, ta licencja kosztuje 400 koron. Jakby się chciało wziąć rybę, bodajże 690 koron kosztuje. 3 ryby można wtedy wziąć. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj zobaczcie trochę sprzętu. Torba, którą używam też na trocie, podbieraczek. Takie muszki, zobaczcie, to są wędki w klasie szóstej. Wędki muchowe obydwie. Kołowrotki z liną tonącą, ta jest lina piątka, ta jest lina trójka tonąca. Klasa, chodzi o klasę. Tutaj na piątce mam bobika. Macie tutaj od razu moje przynęty. Tu są też bobiki. Bobiki bardzo fajnie teraz działają na jesień, tak się wolno je prowadzi, to są bardzo dobre przynęty. A oprócz tego możemy używać streamery. Właśnie tutaj w takich, to jest akurat moja własna muszka tutaj zrobiona, <laughs> zobaczcie, sam próbowałem zrobić muszkę, takie streamera czerwonego. Można używać je w takich tutaj zaułkach, gdzie troszeczkę woda ciągnie. No nic, no próbujemy dzisiaj coś złowić. Zobaczymy, co się będzie działo. Trzymajcie kciuki. No i mamy taką rybkę, zobaczcie pierwszą. Pan na sterydach. Piękny klopsik. Taka rybcia. Całkiem, całkiem, co? Takie 2,5 kilo, 3.
Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Z liną. <laughs> Zobaczcie, jaka akcja. Turbo rybki. Ajajajaj. Sprawdza sprzęt. Ale krówka. Piękna krówka jest. Krówka, jak się patrzy. Może już? Gdzie to? Jeszcze ma turbo siłę. No. Już chyba ma dość.
Tak jest. O, zobaczcie, jaki steelhead. Piękna ryba. Ach, super. A tutaj będziemy próbowali złowić na, zaraz w tym małym kawałku rzeki, będziemy próbowali złowić na muszkę pstrąga. Także zostańcie ze mną i zobaczymy, co się będzie działo. O! Pierwsza ryba od razu. <laughs> A, brände ją. <laughs> Nie brało na żadnego streamera. Miałem jedno branie. O, dwa brania właściwie. Jedną rybę straciłem, to spróbuję sobie na bobika małego tutaj. Może bobik akurat będzie tym, co one chcą. Kto wie? Się nie próbuje, to się nie wie. Ojej. Był. Był, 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 był. Ale się zmył. Zobaczcie, już jest akcja. Na bobika. Ojej. Ała, ała. Dostałem po palcach. Ała. Ale po paluchu dostałem od pstrąga. O rany. Po paluchach. Boli. Aha, spłoszył innego pstrąga, który tam stał. <laughs> O, ciekawe. A tam jest chyba ten pstrąg, tak.
Turbo rybki. Jeszcze jeden jest. Jeszcze ma siłę, cholernik. No chodź już, chodź. Jezus Maria, ile to ma siły. No chodź. Mamy cię. Zobaczcie, jaka rybka. Widzicie na małego bobiczka? Wzięła? Odczepiamy od razu.
O, FIFA. FIFA. <laughs> O Jezus. Ale przywalił, kurczę, ludzie. No i co, ludki? Kończymy dzisiejszą przygodę. Widzieliście, 4 ryby wpadły. Może nie wszystkie było widać tak dokładnie, niektóre brania się nagrały. Dwie czy trzy spadły mi. Brania, wyjście ryb, ryby w rzece. Fajnie, fajnie to wszystko wyglądało. Fajne miejsce, taka alternatywa, odskocznia od codzienności i możliwość zawsze fajnego połowienia. Także też może kiedyś spróbujcie. A mucha to jest mucha, to jest kurczę to, co tygryski lubią najbardziej. Trzymajcie się, do następnego. Jest. Aj! Helmet. Jest. FIFA. FIFA.
Ja, jag föll den lite grann.
Ja. Jag tappat precis en till innan.
Alltså du fick de aktiva ändå.
Ja. Ja.
De har ju stått där.
Ja. Och måttat och måttat och måttat. Ja, den är inte så dålig. Men den stack så, så snabbt så jag kunde knappt hålla den.
Ja, jag fick med på en där innan. Jag stack med neråt. <laughs> Den var trädet i vägen.
Shit.
Kommer ner tillbaka.
Ja. Oh.